Znajdujemy się na jednej z koszalińskich inwestycji, inwestycji polegającej na przebudowie ulicy Kościuszki wraz z budową ronda, które poprawi bezpieczeństwo na skrzyżowaniu ulic Waryńskiego z ulicą Piłsudskiego oraz ulicą Kościuszki. Tą inwestycję, którą widać za moimi plecami, realizuje na zlecenie Urzędu Miejskiego koszalińska firma Domar za ponad cztery miliony złotych. Ta inwestycja polega no, w tej chwili na budowie ronda, ale wcześniejsze prace to przebudowa samej ulicy Kościuszki wraz z, niezbędnym, z niezbędną infrastrukturą podziemną. To w sumie nowy wodociąg, kanalizacja, kanalizacja deszczowa, nowe chodniki, również nawierzchnia oraz oświetlenie. Ta inwestycja nie byłaby możliwa bez środków budżetu miasta Koszalina, ale także rządowego programu, jakim jest Fundusz Dróg Samorządowych. Na ten cel pan prezydent Piotr Jedliński pozyskał kwotę ponad dwóch milionów złotych. Cała inwestycja ma kosztować cztery miliony złotych i ma zakończyć się do trzydziestego pierwszego marca. Tak jak widać, zaawansowanie prac jest znaczne. W tej chwili firma Domar realizuje kanalizację już na samym skrzyżowaniu. Myślę, że jeżeli warunki pogodowe pozwolą, wkrótce przystąpi do realizacji już samego ronda i na pewno ta sytuacja, ten wygląd, który mamy w tej chwili, na pewno bardzo szybko się zmieni, tym bardziej, że czasu nie jest za dużo. Zamknięcie mamy od kilku tygodni. Na pewno są to duże utrudnienia dla mieszkańców Koszalina, zarówno dla kierowców, jak i dla osób pieszych, dla mieszkańców tutaj. Za te utrudnienia chciałbym bardzo, bardzo serdecznie po prostu przeprosić. No ale kiedyś tą inwestycję trzeba było rozpocząć, kiedyś trzeba było ją przeprowadzić. Nigdy na to nie ma dobrego czasu, a cieszymy się, że są na to pieniądze. Podobnie zresztą jak na ulicę Piłsudskiego, gdzie został już przekazany plac budowie, plac budowy firmie Strabag, która w ciągu dwóch najbliższych lat przebuduje cały odcinek od ulicy Rotmistrza Pileckiego do ulicy Traugutta. To również bardzo poważna inwestycja, która kosztować ma ponad prawie czternaście milionów złotych. Na tą inwestycję również pan prezydent pozyskał ponad pięć milionów złotych z, z, z rządowego programu Budowy dróg samorządowych i w sumie ta, te pieniądze pozwolą na wybudowanie tutaj nie tylko nowych chodników, nie tylko infrastruktury podziemnej, a więc rozdziału kanalizacji ogólnospławnej na kanalizację deszczową i sanitarną, bo jest to bardzo ważna sprawa, ale także będzie tutaj nowe oświetlenie, ścieżka rowerowa. Na pewno ta ulica, która należy do jednej z najpiękniejszych ulic Koszalina, bardzo się zmieni, na pewno poprawi się tutaj estetyka i poprzez realizację właśnie tego ronda na pewno bezpieczeństwo, a o to nam wszystkim chodzi, aby w Koszalinie żyło się po prostu bezpiecznie.